Witamy. Piątek. Mhm. No. No, połącz się z Leloksem moim. Leloksem. Moim Leloksem. Połącz się. Papa. Jest dostępny już. Jest dostępny. No połącz się, no dawaj. Mm. No, no dawaj, Lelox. Dawaj, Lelox. No, no, no. Maciej dwa tysiące.
No, do mnie zadzwoń, Lenoksie, Pepe! Zadzwoń! Do mnie, Lenoksie, Pepe! Zadzwoń, Lenoksie, Pepe! Zadzwoń, Lenoksie! Odbierz! No nie.
Z kim ty gadasz?
Nie mogę.
Z kim ty gadasz? Co ty robisz?
Nic.
Pokaż mamie. Pokaż. Pokaż mi.
Nic.
No pokaż mi, Michał. Pokaż, z kim gadałeś.
Nie.
Pokaż. Pokaż mi, cholero jedna, pokaż mi.
A mama nie będzie.
Nie będę krzyczała. Z kim rozmawiałeś? Pokaż mi.
Nie będzie mama krzyczała.
Pokaż mi. Z kim gadasz?
Nie będę.
Pokaż mi.
Pokaż.
No pokaż mi.
No.
Z kim ty rozmawiasz?
Nic.
Pokaż mi! Zabiorę ci zaraz ten komputer, jak mi nie pokażesz, z kim ty rozmawiasz.
No dobrze. No dobrze, się wyloguję stąd. Loguj. No to się wyloguję się. No już.
Z kim ty rozmawiasz? Z jakimi ty ludźmi gadasz?
Nie będę.
Nikt nie jest twoim kolegą. Z kim ty rozmawiałeś?
Nic. Muszę się wyłączyć Skype'a. Wyłącz. No.
Wy, zlikwiduj to. Całe to do kosza.
Nie ma. Już teraz nie ma.
Pokaż mi to, co, z kim ty rozmawiałeś.
Teraz nic nie ma.
Rozmawiasz z jakimiś ludźmi. Zabieram komputer.
Ale mam... Mamy już Lego przygodę. Lego przygoda.
Michał.
Nie wolno.
Z kim ty rozmawiasz? Z ludźmi?
Nie, nie rozmawiam.
Z Łukaszem rozmawiałeś?
Nie.
A z kim?
Łukasz Lewandowski.
Jakim?
Łukasz.
Rozmawiałeś?
Tak.
I co mówiłeś?
Dzień dobry. Dzień dobry.
I co jeszcze opowiadałeś?
Proszę.
Co proszę?
No dobrze. Tam mam hangouta. Tam można robić transmisję.
Jaką?
Na żywo.
Michał, muszę ci zabrać komputer, żebyś nie dzwonił. Przykro mi.
Przepraszam. Albo telefon dostanę.
Ja telefon też nie dzwonię. Ani telefonu, ani nic.
Telefon.
Michał będzie telefon. Na pokoju. No to jest taki sobie widocznie.
Jest dwa pięć. Jest w iPhone'ie dwa pięć.